Witam was wszystkich ponownie na kanale El Prezidente, to ja Paranoix, a dziś zapraszam was na kolejny odcinek Zeusa. Będziemy kontynuować naszą przygodę. Ogólnie w kolejce jest coś innego, ale mam taki inny nowy plan poboczny, żeby pograć sobie w tego Zeusa troszeczkę dłużej, poprzechodzić sobie parę misji pod rząd, bo powiem wam, że jeszcze w Cities Skylines teraz też troszeczkę się zrobiło tłoczno, ale damy ze wszystkim sobie radę. Spróbuję przycisnąć gazu, choć jutro będzie mała przerwa, bo moja córka kończy dziesięć lat, więc będę troszeczkę tatował. Mam wiele misji do zrobienia od jutra, więc no jutro biorę sobie wolne. Może pod wieczór, jak już wszystko zgaśnie, wszystko padnie, kurtyny opadną, może wtedy coś tam jeszcze odpalę. Mam do nadrobienia jeszcze Pioneers of Pagonia, Going Medieval i Manor Lords. Także jest tego troszeczkę, ale spróbuję się teraz troszeczkę skupić na Zeusiku i Cities Skylines. Oczywiście nie opuszczam tamtych innych tytułów, ale to już też nie o tym dzisiaj. Kontynuujemy <laughs> ostatnio naszą grę. Coś tam było z kamieniem, spójrzmy sobie, przypomnijmy sobie. Oczywiście też na szybciutko chciałem podziękować wszystkim nowym subskrybentom, przywitać was, siemaneczko, witam, siadajcie, kawka, herbatka, co tam chcecie, siadajcie, miłego oglądanka. Jeżeli podoba się, oczywiście łapeczka w górę, pogaduchy, sekcja komentarzy, lecimy, go. Kontynuuj. Łoch, to jest dobre dopiero, patrzcie to jak szybciutko. Cyk, cyk, aha, bo spacją się nie wyłącza, no tak, żebyśmy nie zapomnieli. Muszę tutaj też się kontrolować, żebym nie nagrywał, a nie nagrywał, bo też się czasem zdarza. Powiem wam, muszę spauzować, bo naprawdę ja tu potrafię czasem burak odpalić, odpalić sobie odcinek, gadać pół godziny i spojrzeć na O B S, że na przykład żadne cyferki mi się tutaj nie pokazują, co oznacza, że się nie <laughs> nagrywa, więc muszę sobie od czasu do czasu spojrzeć, tutaj się odchamić, sprawdzić, skontrolować sam siebie. Wiadomości. Przybytek, okej, Heraklesa. Czyli Herkaklesa, okej. O wielki Paranoix, aby walczyć z Hydrą, możesz teraz ściągnąć Heraklesa do miasta, budując przybytek Heraklesa. Okej, no to okej. Usuń otwarte wiadomości, nie no, dobra, dobra, dobra. Musimy się rozbudować na pewno, więc to jest ważne. Kupa ludzi do nas przychodzi, kupę jedzenia mamy też, fajnie, dobrze nam tu idzie. Aha, naćkaliśmy tego tyle, o, że nie wyrabiamy, spoko. To już takie rzeczy, to już tak tu nam się dzieje, dobra, dobra. Luzik, podatki mamy, więc jest luz. Eee, przybytek, o jest, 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 okej, ten przybytek już tutaj jest, więc puśćmy sobie, nie pamiętam, tu możemy skwasić, ale dobra, postawimy sobie go z tyłu. Okej. A w skrócie musimy mieć tutaj troszeczkę dobry dostęp do, nawet znakomity do e, kultury. Musimy zwyciężyć w igrzyskach jakichś pan helenickich. I znakomity dostęp do gimnazjów też w mieście. tysiąc pięćset ludzi, no to mamy praktycznie już prawie, prawie, bo mamy tysiąc sto, więc jest luz, trzydzieści dwie amfory wina to się też pewnie da załatać. No ciężej będzie pewnie z tym gimnazjum i kulturą, ale zobaczymy, jak nam to pójdzie. Spoko, luzik. Ilu mamy pracowników?
Bezrobotnych mamy czterdzieści procent, słuchajcie, dobra, dobra, my tu musimy postawić sobie ogólnie, tak, drugi spichlerz, ciabach, bo tu jest e, za duży hardcore się już robi. Mam nadzieję, że on tu będzie przyłaził, ten tu naprawiacz pan. Okej, przyłazi tutaj rób, bo mamy za duży tutaj zastój, ale to się zaraz rozluźni, jak tylko będą zbierać więcej. Czego my tu nie post-, czego ja tu nie postawiłem? Nie postawiłem czegoś tutaj w tym. Mamy runo, mamy jedzenie, oliwy nie mamy. Ojeju, na bazarze, dobra. Się robi się, przepraszam, to ta oliwa zaraz ruszy też, no bo przecież gdzie to? Ludzi możemy jeszcze postawić, mamy miejsce, ale poczekamy sobie jeszcze troszeczkę. O, ale zapełniamy tego, ja pierdolę. Dobra, nice, nice.
Ktoś mógłby mi dostarczać te części z Agory.
Noś, nie gadaj, noś. Przecież wszyscy są szczęśliwi, czemu narzekasz? Boże święty, ja tu Herkaklesów jakiś ci stawiam. Człowieku, będziemy się pozbywać hydry. A ty tutaj narzekasz o jakieś wózki, jakieś noszenie. A co ci potrzebne? Na kółkach masz to, stary, dobra. Nie będę się tu z tobą kłócił, bo nie mam czasu, nie warto. Mama mówiła, zostaw głupka. <laughs> Co my mieliśmy? Kulturę. Du, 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 du. Urząd podatkowy, no thank you, filozofia, szkoła podium, gimnazjum. Gimnazjum, gimnazjum. Sięgniesz mnie tu, panie gimnazjum? Kurwa, nie sięgnie. A chciałem z-, obrócić kamerą, przepraszam. Dobra, musimy zrobić też taki bajer. Cwańcyk, mańcyk. Stawić to tu, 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 tu. Mam nadzieję, że to zadziała. Oczywiście nie jest to. Okej, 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 okej. Okej, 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 okej. Pyk. Eee, gimnazjum. Proszę cię bardzo, mamy jeszcze pieniędzy, żeby zaszaleć? Ja jestem crazy old Jesus, pójdziemy z tym znowu. Prezent, wino. No a jak opóźnij. Dobra, chwila, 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 chwila. Biorę, biorę, biorę wino. Chwila, już, już, już. Ma... Daj mi chwilę, tylko jeszcze nie chwilę, jeszcze chwilę. Dobra, bierz tu tylko wino stąd. Nie przyjmuj. Dobra, będziemy tutaj przyjmowali tylko wino. Nice. Pyk. Nie dziękuję, wy tu stójcie. Runo muszą coś z tym zrobić. No niestety mało biorą, mało biorą. Zaraz postawimy jeszcze coś. Poczekajcie chwilkę. Dajcie mi no chwilkę. Ino chwilkę. O, o. A strach się bać. <gasps> Och kurwajcings. No to nieciekawie. No to jak pałac nam pierdylnął, to już jest normalnie teraz to żałoba. Uch. Przyjmij wino, tak. E, przepraszam was wszystkich. Uch. Już będzie chodził i naprawiał, ale... O kurde, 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 rebelen. Czekaj, powiedz coś.
Czy widziałeś kiedyś solidniejsze budowle? Archimedes byłby dumny.
Okej. Ej, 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 bo ja tu sraty taty, a tu nie ma domku naprawczego, żebyśmy zaraz nie spierdzielili, tu kwas będzie jak nic. Tylko tak, wam powiem, że te, tutaj tu, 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 te magazynki to sobie też przeniesiemy tutaj. Za chwileczkę.
I dla pewności, wiecie co, dla pewności, dla pewności, żebym pewny, że on tu przyjdzie, nie? Dobra, poszli nosić. Mamy do ekstra tego sprawdzacza, więc luz. Ładne domki, ładne domki. Very nice. Dostęp do kultury, of course, I will, I will do, I will do. Tą drogę będę musiał poprawić tylko, bo tutaj nie zmieścimy już więcej nic, więcej. Jak idzie? Znakomity dostęp do gimnazjum w mieście. Pa, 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 pam, pa, pa, pam. Dobra, e, ludzie w mieście zaraz się wprowadzą, e, domki się rozbudowują, amfory wina, mamy szesnaście zmagazynowanych, zwycięstwo w igrzyskach. Dobra, jakoś będziemy musieli coś tymi zrobić jeszcze. Taki dostęp do kultury. Stadion. Wow, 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 wow. Stadion. Chwilę, chwilę. Teatr. O kurwa, jakie to jest wszystko duże. Szkoła teatralna, okej. Oni będą chyba stąd gdzieś szli do tamtąd, dobra. Zrobimy tak. Pyk. Aha, bo to są też kulturyści, tak? W tym gimnazjum. Okej, to to gimnazjum już coś nam daje, więc luz. Szkoła teatralna. Tylko oni z tej szkoły teatralnej, chyba dobrze pamiętam, możecie mi powiedzieć w komentarzach, czy oni z tej szkoły teatralnej będą szli do teatru? Coś takiego było chyba, nie? Że to trzeba postawić teraz ten teatr, żeby oni do tego teatru sobie tutaj poszli teraz. Tak coś mi się wydaje. Albo jakbym go postawił gdzieś tu w środku, żeby oni wszyscy tutaj szli, nie? Do niego. Nasi dzisiaj wygraliśmy, ale nie miejskie, okej, dobra, nie te co trzeba, ale dobra, jak będą tamte, to dobra, dobra, to wygramy tam. Może zrobimy tylko trzy i tutaj dołożymy właśnie takie, żeby stąd sobie szli tu cyk, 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 tu stąd cyk, cyk, cyk i tu stąd cyk, cyk, cyk. No mam nadzieję, nie jestem pewien tego, ale zaraz się tego dowiemy ogólnie. No postawimy tylko wszyscy, żeby mieli po wszystkim. Teatr, nie, szkoła teatralna, no. Żeby oni tędy tu wyszli, nie? A nie, nie tutaj, nie na tą stronę. Trzeba też patrzeć. Gdzie oni wyjdą? Muszą tędy wyjść. Muszą, muszą. No ale chyba jest okej, bo tutaj nikogo nie widzę, więc luz.
Na Ateny nigdy przedtem nie czułem takiego ciężaru przeznaczenia. Hmm, tak, mam to.
Mm, mm, Jest jeszcze szkoła i podia. No, na tych pod... to też jest takie coś, że właśnie jeden do drugiego chyba chodzi, ze szkoły do podium. Coś takiego było. No mówię, przypomnijcie mi, nie będę się <laughs> może jeszcze tym bawił. Myślę, że zaliczymy sobie to przed tym, zanim popsuję coś. A nie pamiętam w tym momencie, więc możecie mi dać znać, jak to było. Czy to trzeba postawić teatr i oni wtedy do szkoły teatralnej będą chodzić. To sobie postawimy wtedy tak, jak tutaj wcześniej mówiłem. No ale chyba tak, bo patrzcie to. Mamy tutaj to, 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 a nie mamy praktycznie levelu, nie? Teatr. No i zbadamy to teraz i stadion jak coś to może się nam zmieści.
Dobra, zobaczmy jak najpierw pójdzie z tym tu. O, idzie, idzie, idzie. Jeden i chyba każdy idzie. Zobaczcie, idą, idą.
Jeśli nic się nie zmieni, będę miał kłopoty. Jest już tylu bezrobotnych.
Oh yeah, to nice, nice, zaraz to ogarnę. Ziomuś, ziomuś, zaraz zabiorę się za wino. Zaraz, już chwila. Uuu, to jednak tak działa, dobra. To musimy i stadion postawić. Tu będziemy mieli elegancko stadion, a tu jeszcze na magazyny i takie rzeczy. Tu jeszcze nam się przyda miejsce, wam powiem. Nie zapomnijmy tylko właśnie, to jest to, nie? To dlatego mówiłem w pierwszym odcinku wam, że pamiętam o tym. Bo mnie to drażniło. O, jakie mamy fajne dom.
Czy ja jestem Odyseuszem? Jak długo mam jeszcze podróżować? No i gdzie podziała się Kalipso?
Czego nie zadawaj mi takich pytań, ja mam tutaj wiele innych problemów, zobacz, i nie, nie tylko problemów, bo ogólnie to się kręci, nie? Bo nie jest tak źle. Sprawdźmy sobie, bo aż mnie normalnie wow. Zawodnicy nasi, yeah! Let's go! Let's go! Let's go, boys and girls, żeby nie było. Wow, wow, wow. Wyślę, masz, kurwa, mam tyle żywności chyba, że jestem okakany. Dobra, wyślijcie, będziemy super fajni, okej. Wow, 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 ale spójrzcie na to. Wow, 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 wow. Mają wszystko, czego im potrzeba. Ło, kurde, rebela, ale nice. That's fine. Mogą tylko, jedyny co może być problem, to nie dochodzić jedzenia albo lekarza, ale to dlatego tutaj mamy miejsca trochę, żeby tutaj jeszcze coś przeorganizować, żeby tutaj łykali jeszcze, nie? Tu zamkniemy drogę i puścimy lekarzy jeszcze. Jeżeli nie dojdą oczywiście, a jak dojdą, to dojdą. Zobaczymy. No i musimy mieć jedzenia cały czas. O, super, ktoś ma o nas lepsze zdanie, super. Prezent wino, pa, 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 przyjmujemy, dobra, ej, robimy wino, spoczko, ale mamy kurwa wina. Igrzyska pytyjskie zaczynają się, to też nie nasze, nasze są jakieś dziwne. Wzrosła ludność dwa tysiące, kurde. Chwila, easy, bo ja tu nie nadążam, muszę najpierw sprawdzić, sprawdźmy sobie co tu ten, ej, kurde. Za dużo rzeczy się dzieje, za dużo mamy ten. Ło. Kupa ludzi dochodzi, <laughs> nie nadążam tego obrabiać. Dobra, spokojnie, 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 easy, easy, easy. Robiliśmy magazyn. Wino. Okej, ale tu wina to ja jeszcze nie mam nawet do robienia, spójrzcie, nie? Także tutaj nie ma jeszcze nawet... Och nie, tutaj, przepraszam. Sady oliwne, tu będą jakieś drzewka coś powinny być, ale jeszcze nic nie dostaliśmy, więc wydaje mi się, że dostaniemy to wszystko w prezentach, więc na tym to polega. Dlatego dostajemy tyle tego wina chyba, wiecie, bo chyba tak to jest. W ogóle zapomniałem, że tu są upiększenia jeszcze, nie? W ogóle, no, parki, jakieś takie rzeczy. Ja, ja w ogóle na to nie patrzę. Mamy jakiś pomnik ludności w ogóle, sportowców, zwycięzców. Niech będzie chociaż to.
O, jak się tutaj domki od razu... Ło! Hello! A, no tak, tu były takie alejki, nie alejki, spoczko, spoczko. To następnym razem już tutaj sobie tu na pewno zadbamy o to. Hello! Boulevard. Dostali. Dobra, wyślemy runo, zrobimy luzy, zrobimy luzy w magazynach, okej, musimy dostać jeszcze trochę wina. No ale stoimy dobrze, stoimy dobrze, wam powiem, że zaraz tutaj wszystkie domki będą full wypas, one się tylko muszą chyba tutaj, widzę, upiększyć. Powiększać się, kurwa, powiększać się. Kalino ma o mnie lepsze zdanie, no i cieszy mnie to bardzo. Sportowców, czego my tu nie mamy? Ło, panie, zaszalaliśmy troszeczkę. Uhuhu, hu, hu, hu. Tu chyba im estetyki. Żywność Zagory, okej. Powiem wam tak, jeżeli te mieszkania tutaj nie będą się po prostu ogarniały na tyle, że nie dostaną tej żywności, no to po prostu będą robiły papa, no. Bo niepotrzebne nam takie coś. Ale zobaczymy, jak im pójdzie, to może być po prostu taka chwilowy taki moment, że nie ma. No, macie tu ścieżkę, ja wam tutaj kura pokoloruję wam świat. Jak pięknie. O kurde, no patrzcie to. Moi drodzy widzowie, no łapeczka w górę dla naszej... Chciałem powiedzieć osady, ale to już miasto. Tutaj to jeszcze dobra, o, jakaś osada z tego była, ale... Ale dobra, trzy. Ten, no i stary patent taki mój tutaj widocznie działa. Mówię, kurde, czegoś tu brakowało. No właśnie tego trzeciego dojścia do tych wszystkich e, stadionów, nie stadionów, żeby oni tutaj sobie drążyli ścieżką, pyk, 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 aż do celu i oni wtedy łapią całą tą drogę, całe to osiedle i zawracają tu, tak samo ci idą tu. Pyk, macie park. Zapomniałem, że takie coś też jest. Wypas sprawa, dobra. O, jeszcze mamy ten, do kultury tylko. Mhm, mhm. Musimy do kultury mieć dostęp jeszcze, okej, okej. Dobra, to musi być tak, szkoły muszą być, od szkoły idą do podium, także więcej szkół na osiedla i jedno podium. Dobra, okej, już wiem, już wiem. Czego nie masz? Oliwa zbyt daleko? O, no to widzicie, no dobra, no to jak mają zbyt daleko oliwę, no to no problem. A jak jest oliwy mało, to ja tłocznie, tłocznie, mamy mało pracowników i się robi. Mamy tłocznie, zaraz będziemy mieli tej oliwy jeszcze więcej, bo tu coś widzę, że uch, uch, uch. Okej, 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 ale powiem wam coś, teraz sobie posiedziałem chwileczkę i pomyślałem i mówię, czemu on ma tutaj z tym zasięgiem taki słaby zasięg, nie? Bo on musi mieć blisko siebie ten zasięg, to nie chodzi tylko o te mieszkania tutaj same, nie? Lecz już nie ma problemu. Poszli po Herkaklesa, kurwa.
Okej, poszedł. Dobra. No, no jednak pamięć troszeczkę mnie zawiodła. Ale powiem wam tak, z tego wszystkiego nie wyszło nas <laughs> na, to wcale źle, nie? No bo mamy, <laughs> zobaczcie, jaki mamy teraz tutaj dostęp do kultury, no znakomity w całym mieście pewnie, nie? Także tutaj jest wszystko okej, spichlerzy mamy aż pff, pękają. Magazyny, spichlerze, no magazyny może nie, ta oliwa jeszcze trochę tak. Postawiłem im jeszcze trzy domki plantatorów. Ile mamy jeszcze pracowników, którzy chcą iść do roboty? trzysta czterdzieści sześć, no to mamy jeszcze kupę pracowników, więc tutaj się jeszcze idzie naprawdę rozbujać z tym, więc nie musimy się tu jakoś powstrzymywać zbytnio.
Jestem Herkules i czekam na wyzwanie. A co ty masz?
Ja? Paszport Polsatu, gdzie ty jesteś?
Mógłbym pomyśleć o paru przygodach, na które można by wysłać bezrobotnych, skoro to miasto nie zamierza znaleźć im jakiejś pracy.
Ty jeszcze nawet nie weszłeś, już mnie oceniasz? Naprawdę? Mistrzu, proszę cię. Zaprzyjaźnijmy się najpierw, a potem się disujmy, bo przecież jak tak można? Idź! Idź i zaraz pokonasz mi hydrę. No i co, jesteś już w swojej chałupie? Dobra, mistrzu, jest robota do zrobienia. Powiem ci tak, nie ma co się opierdalać. On już idzie. No to jest dobry ziomuś. Co ty tutaj zrobisz? Powiedz mi, jak ty to chcesz zrobić. Łeno. Tu, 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 tu. Jak se stoi. Wszystko jest już ustawione. Pyk. Schował sobie tratwę do kieszeni. Chociaż tutaj.
Nasze użądlenia to specjalne podarunki dla was.
Myślałem... Myślałem, że skomentujesz to troszeczkę inaczej, bo idzie do ciebie mój Herkakles. Dawaj ją! Let's go, let's go, let's go, let's go! Haha! Haha! Hydra jest zabita! Haha! Dobra, postawimy se mostek tu i se mostek tu. Powinno nam to styknąć. Musimy wydobyć ten kamień. Cyk, cyk. Dobra, jakoś mi się udało połączyć. Musiałem jeszcze tutaj troszeczkę drzewek. Okej, wyślij teraz. Musiałem troszeczkę drzewek pousuwać. No i mamy dostęp do pierwszego kamienia. Ciapach, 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 ciapach. Lecimy z kamieniem. Lecimy, lecimy. Mamy sobie takie miejsce na magazyn. Na początek. Tu jeszcze będą inne magazynki, ale żeby ten tutaj naprawiał. Niech będzie luz, ok. Wstawimy sobie jeszcze z jeden ekstra. Pyk. Niech będą trzy, a co? Mamy kupę ludzi, którzy potrzebują pracy.
Potrzebuję siły Herkulesa, by zaciągnąć ten ładunek do domu.
No jest, zawołaj go. Spróbuj mnie, od razu zgasił, stary. Jak wbił się do nas na osiedle, od razu mnie zgasił. Możesz spróbować się go zapytać, nie? Może ci się uda. Pykłem jeszcze dwa. A co? Niech napierdzielają. Jak będziemy mieli za dużo, nie? No to przecież się tutaj zlikwiduje, no problem. Mam dwieście osiemdziesiąt dwóch jeszcze pracowników. Ja tu zaraz magazyn jeszcze postawię na to samo. Żeby ci pracownicy chociaż stali, nie? Bo przecież chociaż to niech robią.
Szczerze radzę, byś się ożenił. Jeśli znajdziesz dobrą żonę, będziesz szczęśliwy. Jeśli ci się nie uda, zostaniesz filozofem.
Zbudujcie mi stos, abym mógł
Mógł smażyć na nim moich przyjaciół.
Wow, jakie teksty, ej. Ja tu się bawię w estetykę, oni takie teksty. Jeszcze docisnąłem tutaj produkcję, więc nie ma się co obawiać, ale zobaczcie, jak ładnie się teraz tutaj zapełnia to. Zaraz będziemy mieli, bo brakuje nam jeszcze, mamy dwadzieścia jeden na rok, czterdzieści osiem musimy mieć, więc zaraz będziemy mieli na pewno. Patrzcie, ile tu łupie, wow. To jest dopiero produkcja, ten jest trochę w ogóle większy od nich wszystkich, to chyba dzieci. Znaczy, jaki on jest wielki.
Smok zniknął, jednak kłopoty pozostały. Ares przepadał za smokiem i nie może ci wybaczyć, że przyczyniłeś się do jego śmierci. Atena, bogini wojowników, rzemieślników i mądrości, przybyła po zęby zabitego smoka w jakimś tajemniczym celu. Może ona pomoże ci w odzyskaniu łaski Aresa.
Uuu, no mam nadzieję, no mam taką nadzieję. O kurde, przydablowaliśmy praktycznie. Razy dwa. O.
Mądra bogini Atena ofiarowała swoją radę. Ares naprawdę się zdenerwuje, jeśli utraci tego smoka. Odczuwa on słabość do wszelkich smoków. Jednogłowych, dwugłowych i tych z zakutymi łbami. Kocha je wszystkie bez wyjątku. Uwielbia patrzeć, jak w ich łuskach odbija się słońce. Drugą miłością Aresa są duże, wielkie, ogromne świątynie, poświęcone tylko jemu. W ich krętych korytarzach lubi trenować coś, co nazywa ćwiczeniem zasadzki. Jednak dla postronnych jest to po prostu zabawa w chowanego. Jeżeli zbudujesz świątynię poświęconą Aresowi, Bóg będzie zachwycony nowym miejscem do trenowania sztuki walki i najprawdopodobniej zapomni o smoku. Możliwe, że posieje w ziemi zęby zabitego smoka, z których powstaną potężni wojownicy, zwani Spartanami. Żołnierze ci będą posłuszni twoim rozkazom i będą chronić Teby. Posłuchaj mej rady, śmiertelniku, dobrze ci życzę.
Ares to taki gość, któremu trzeba zaimponować. Dobra, będziemy się za to brali. Już w następnym na pewno odcinku mamy dwadzieścia pięć spanów, oliwy, trzydzieści snopki pszenicy, Wszystko dla kolonii, pięćdziesiąt ludzi zamieszkujących rezydencję i świątynia ku czci Ares. Okej, no to będziemy mieli się w co bawić. Na tej samej mapce, na tej samej mapce, <laughs> zobaczcie, właśnie o tym mówiłem. Ile tego mamy, zdublowaliśmy, bo czterdzieści osiem trzeba, mieliśmy siedemdziesiąt coś, więc dużo będziemy mieli marmuru na początek. Że to też jest okej, okej, okej. Zaliczyliśmy następny cel. Jest, brawo, brawo, brawo. Tak, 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 brawo, brawo. Zaliczyliśmy następną misję. Mam nadzieję, że się podobało. Ja już będę na dzisiaj się z wami żegnał. Jeżeli się podobało, łapeczka w górę. Jeżeli chcecie kontynuować serię, subskrybujcie kanał. Ja już na dzisiaj się z wami będę żegnał. Dziękuję za mile spędzony czas. Trzymajcie się. Cześć.